No a więc witam ponownie. Jak widzicie, znajdujemy się w Zetorku. I sobie talerzujemy tutaj kawałek po owsie. Coś tutaj sobie przemielimy troszeczkę. I jakoś to wyjdzie, nie? Byleby tutaj żadnej miedzy nie przesunąć. Będzie bajlando. Kurzy się niemiłosiernie. To tyle wam mogę powiedzieć. W sumie sami widzicie z tyłu, co się dzieje. Także no, jest ciekawie. No ale co, no jak widzicie, o, cały już tutaj uwalony. Ale tak to bywa, że jak jest talerzowanie, kurwa, po tych krzaczorach, o Jezu. Jak jest talerzowanie, to zawsze albo w jakichś krzokach, <laughs> albo jak jest ten, jak jest właśnie taki kurzawica. Ale co tam. Ważne, że jest co robić, tak? To jest najważniejsze. Czekajcie. Na szybko sobie wyskoczę. Coś na TikToka nagrać, jakiegoś ujęcie. Ojejku. No. Tutaj jakby tę bruzdę zasypał, to nie byłoby tak źle. Kurwa, tamte patyki to mieli aż miło.
Oj, gałązka. Także tam sobie jeden kawałek miałem stalerzować. Po owsie, tutaj drugi. I na dzisiaj to chyba tyle. Z jakiejś roboty większej. I no byle to stalerzować i będzie dobrze. Kurde. Nie wiem, czy tutaj nie za płytko zrobiłem. Delikatnie poprawimy. <laughs> Tutaj to powiem wam, że siedzenie jest tak wychylone, że aż ciężko dostać nogami. O. No co, jak widzicie, ziemia taka piaskowata dosyć. Więc tutaj dodam za dużo nie tego. Więc delikatnie puścimy tylko, żeby ino było. To będzie luksus. Kurwa. Na dwie bruzdy będą, człowieku. Przyjadę do domu, to się będę śmiać ze mnie, że jak murzyn wyglądam. <laughs> Ale no co, taką robotę tutaj dostałem. To nie będę wybrzydzał, nie? Żadna robota nie ten. Nie wiem, jak to się mówiło. Nie gardzi, o. Ty, bo pasowały bieg wrzucić, co? Kurwa. Jebana. Dobra, będzie tam.
Oj. Nie no, ogólnie miała być większa talerzówka, ale niestety w pobliżu tutaj nikt nie miał pożyczyć, więc wzięliśmy tą Matiego, dwumetrową, tak żeby Zetor się tylko miał pobawić czym, bo on to nawet tej talerzówki nie czuje, szczerze mówiąc. On tak se z nią jeździ, bo jeździ. Na luzaku. A więc siemano, witajcie, z tej strony Hubert, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na tym kanale. Jak widzicie, dzisiaj akcja, że tak powiem, czarne żniwa, czyli zbiór aronii u AgroMatiego oczywiście. Jak widzicie, ja tutaj operuję odwozem, że tak powiem. Mamy palecioka, mamy 30. Julek sobie jeździ na kombajnie jak na razie. No więc zobaczymy, może się później zmienimy. Mati tam ładuje turem na przyczepy. Także każdy ma tu jakiś swój podział obowiązków. Obkosiliśmy już sobie chyba 3 rządki w sumie. Sypie nawet ładnie. Także jest dobrze. Ogólnie w sumie co, no ciapek daje radę to podnosić. Ile tam może ważyć? To tak 400 kilo. Jakoś tak. Tym miał trochę ciężej podnieść. Tutaj może być trochę więcej. Czekajcie, sobie wycieraczkę włączymy. O, jak czysto, ojej. Także mamy już tam chyba, to będzie szósty kontener albo siódmy. Ja już nawet nie pamiętam. Tak postaram się pokrótce troszkę wszystko ponagrywać, tu trochę, tu trochę tam, żebyście też zobaczyli, jak to wygląda. Bo no nie każdy akurat ma okazję być przy takich zbiorach. Ja też w sumie jestem pierwszy raz na takich zbiorach. Także też to jest dla mnie nowość. Więc też się chcę z tym z wami podzielić, jak to wszystko wygląda. Jak widzicie, nowy nabytek u AgroMatiego. Belarus. O, chyba jedzie tutaj.
My też sobie ciśniemy. Tak to wygląda.
Ty ładnie sypie, co?
Co?
Ładnie sypie, nie?
No, nie jest źle w sumie.
Ty no w tamtym roku wychodził kontener z jednego rządka, a teraz trzy.
No. I co, ładujesz to od razu, czy ładujesz to teraz?
Bo mamy... Co? Tak, no zaraz powiedziałem muszę jechać, kurwa, bo cebulę jeszcze zwala.
A. O kurwa. Dobra.
Dobra, bo oni dojadą do końca, czy nie?
No to ja im tak wymieniłem, kurwa. Ujechali z 20 metrów tam od końca i ten.
Bo nie dojadą.
No, raczej nie.
Ja pierdolę.
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, szósty kontener, tak jak mówiłem. Także cały czas coś tutaj się dzieje. Cały czas jest robota. To najważniejsze.
Chyba dojadą.
Dobra.
Kurwa, to oni jeszcze drugie tyle wciągały.
No to tak, bo tu ile to 20 było?
Tak. No to już jest 6, siódmy wykorzystywany, a to dopiero dwa rządki.
Tu już jest 6. Kurwa. No.
A gdzie jeszcze młoda?
O matko bosko. No, sporo będzie mam tego materiału.
Dobrze, bo mocno jest.
No.
Bo w kontenerze będzie 500. Jakby była sucha, to tak z 400, 450.
Ale ten, tutaj te wszystkie 5 kontenerów pierwszych tak podniosło w miarę, a ten ostatni kurwa już tam musiałem dać trochę w palnik.
Ej, Boże, żeby paleciak wytrzymał.
No on tak strasznie tak chrupnie coś kurwa tego, coś tam zagada, ale idzie.
Gary leci.
Ta. Kurwa, niby człowiek w kabinie siedzi i tak ujebany. <laughs>
Jeszcze się jebałem, żeby te widły odpiąć w ogóle.
No.
Kurwa, na druty to pozwiązywane, musiałem to boszem podcinać.
A tak słucham, tak coś napierdala, nie? Młotem. Mówię, co za kurwa, co ten tak skrzypi, czy co? Patrzę, a kurwa młotem bije.
Ludziom ładną tutaj żeśmy pobudkę w sobotę zrobili.
No, ósma rano. Ogień.
Tak mówię, ze 30 będzie, ale myślę, że lepiej.
Z tego kawałka? Z tego kawałka, czy?
Nie, no ze wszystkich.
Aha. No może tak być czasem.
Aczkolwiek, kurwa, tutaj ładnie się zapowiada. Tam człowieku jak wszedłem i szedłem z piłą, mówię nie chuja, musi mi przynajmniej jedną stronę, bo ja nie wiem gdzie mam iść.
No.
A jak wszedłem, to jakbyś mnie z wiadra wodą oblał.
No tak, to tak. Tak wiszą tak też, że to masakra.
I jeszcze tam jakby było z 10, 40 kontenerów, no to mamy około 20 ton.
No. Nie byłoby źle.
Aczkolwiek w tamtym roku było 22 kontenery. A wydajność jest dużo większa teraz.
Aha. No. Kurwa. Nie no, do końca może dojedzie. Ja pierdolę. O. Gdzie on to podniesie? Kurwy syn. Ale najebali, ja pierdzielę. Nie chuj? To nie tego?
Kurwa, płozy pewno nie ma, nie?
Co?
Płozy nie ma i dlatego. A może? Weź go szarpnij.
Kurwa, gdzie ja to podniesę?
Jeszcze teraz chujowo, bo dawaj tu. Dobra, dawaj go ten. Nie zdejmij. Dobry.
No, wydajność na razie się zapowiada dobrze. Staraj się nie śmieć.
No, zobaczymy co to. Czy to w ogóle dygnie? I no, żeby paleciok nie pierdachnął. Kurwa, powinno być do końca. Czekaj, teraz jakoś może inaczej podjadę. Żeby to, wiecie, miało jakieś oparcie jakiekolwiek. Dobra, uwaga. Łe! Bez ale. Myślałem, że będzie gorzej. Ale powiem wam, jakie fajne wspomaganie w 30 teraz jest. Kurde, blaszka. O. Jedną ręką idzie wykręcić. Dobra. To ja na razie się wyłączam i zobaczymy się, jak będziemy coś jeszcze innego działać. No witam ponownie. Jak widzicie, dalej zbieramy aronię. Teraz chwilkę wszedłem sobie na kombajn. W sumie tam już jeden kawałek omuciłem. Ale teraz jeszcze tak, żeby coś nagrać dla was. Żeby pokazać, jak to wygląda, bo nie każdy może wie, jak to wygląda w sumie. U nas też na Podkarpaciu nie spotkałem się jeszcze, żeby ktoś właśnie tam w moich rejonach właśnie zbierał porzeczkę z takim sprzętem. Więc tutaj postanowiłem coś nagrać. I tak to właśnie wygląda. No, statyw się nie zapchało, ale się nie zapchało. Powiem tak, no jest to taka trochę żmudna robota i nudna <laughs> i wolna. Bo wiadomo, nie polecimy za szybko, żeby to wszystko otrząsnęło ładnie. No ale jak trzeba, to trzeba, jak to mówią, nie? O. Przejadę się z jedno kółko, potem będzie Julek jeździł, bo też tak na zmianę jeździmy, więc trzeba się zmieniać. No i tak sobie rozgarniamy tutaj, żeby weszło jak najwięcej.
Może do końca pola dojedziemy. Na dobrych wiatrach. O, o. Kurwa, panie Stasiu. No chodź ta. Kurwa. Co oni tam śpią? Kurna, panowie. Dobra. Stopen, popen. No to już jest. Myślałem, że jeszcze nie opuścił. Opa. Przyjadę do końca i możemy się zamienić. Odlot. Co? Najebało liści, kurwa.
O! Proszę bardzo, jak tutaj zestawy poszykowane. Dwie przyczepy kontenerów.
Co? No, nawet lepiej.
Jedna przyczepa i druga przyczepa. To jest po 12 kontenerów to przyczepę. I jeszcze na wywrotkę było załadowane 12. Więc co możecie policzyć, ile tutaj wyszło.
A nie, nie wypiłem.
Tak. Myślałem, że jakieś dziecko pod koło wpadło. <laughs>
On musiał tam dziewiątkę zatapować.
A, dwunastkę do razu zapinał. Znaczy co? Dawaj do Żabki na loda pojedziemy. Coś tu się... Ale smutno. O, Krzysiek. Ale o lu lu lu. Lu. Zobacz. Panie przejechał, człowiek. O kurwa mać. Kurwa. A wy co? No idziesz czy kurwa nie idziesz do chuja? No ja pierdolę. Nie no dobra majstry kurwa.
Tam ci też już najebani.
No na pewno. Jak na trzecią...
Dawaj trąbnij, kurwa.
Co?
<laughs>
Nie no ta trąba to jest kurwa coś pięknego. A mogę im powiedzieć, że na kanał wpadali. <laughs> No. No kur... debilu jebany. BM-ki kurwa. Zaraz halogeny włączę i chuj.